Co ciekawego, medytacja no, jest fenomenalna. Uwielbiam to robić nawet. Ostatnio zacząłem sobie, czytałem trochę o tym, później stworzyłem taką namiastkę, namiastkę komory deprywacji sensorycznej. Deprywacja sensoryczna jest odcięciem bodźców wzrokowych, słuchowych i dotykowych. Taka typowa komora. Wygląda jak wanna, w której jest woda i trzydzieści pięć kilo soli, żeby ciało się unosiło jak w Śródziemnym Morzu. Czyli tam ciała nie czujemy. Kapsuła, która przykrywa tą wannę, całkowicie odcina światło, czyli bodźce wzrokowe. Ona jest wygłuszona, czyli nie docierają żadne bodźce słuchowe. Jeżeli ktoś nie miał do czynienia wcześniej z medytacją, no to dla niego to jest bardzo dziwny stan. Mózg nie jest przyzwyczajony, że nie ma bodźców, żadnych bodźców. I czasami bywają nawet ataki paniki. Tak nasz mózg lubi bodźce, bądź ich tak bardzo potrzebuje. Ja sobie taką komorę stworzyłem w piwnicy, to znaczy się mam tam tylko ciemno, łóżko i schodzę tam z butelką wody mineralnej i butelką po wodzie mineralnej na osiemnaście godzin. I tak delikatnie tam coś słychać jednak, więc te bodźce słuchowe są. Natomiast wzrokowych nie ma, nikt mi tam nie zagląda, jestem odcięty. No i to, co się dzieje, to tak jak pewnie w celach u mnichów, ojcze.
Szczerze? Jak słyszę przez cały tydzień kosiarkę, to mam najlepszą szkołę wyłączania bodźców słuchowych. Po prostu nie mogę. Cały tydzień ktoś kosi. Cały ogród od lewej do prawej. Do południa, a po południu sąsiedzi koszą. Także <laughs> ja mieszkając od ogrodu mam, <laughs> mam jeden bodziec non-stop. Ten sam. I marzy mi się taki klasztor, w którym dziko rośnie trawa. <laughs> Tak, albo raz jakimś traktorkiem przejechać i coś tam porobić. To tak a propos realiów życiowych. Ale szybko się słuch przyzwyczaja, jak się zajmiesz czymkolwiek, to To nie istnieje. Nie przeszkadza.
W komorze właśnie o to chodzi, żeby się niczym nie zajmować, czyli być z sobą samym. I wtedy ciekawe rzeczy się dzieją, bo dochodzą do nas, są jakby ujawniane nasze lęki, nasze rzeczy w zakamarkach podświadomości. I fajnie one wychodzą wtedy. I wtedy się z nimi zmierzamy. E, Najsilniejszą rzeczą we wszechświecie jest sugestia, więc jeżeli wtedy sobie podamy odpowiednią sugestię, to możemy się programować. Bądź możemy tego nie robić, ale oczyszczać podświadomość poprzez ujawnianie tego, co tam w niej jest zapisane. Że dziesięciogodzinna medytacja jest poezją. Jest, no, nie wiem, czy nie jest poezja, bo nie czytam poezji, ale jest, no jest czymś niesamowitym. Wychodzi się stamtąd. No, to, to nawet cały tydzień można nie medytować, albo inaczej, jest się cały tydzień w medytacji. Przychodzę do pracy, jestem w medytacji. Jadę samochodem, jestem w medytacji. Rozmawiam z kimś, jestem w medytacji. Syn mi mówi, syn bądź, tak myślę, że nasze dzieci są bardzo wyczulone na, na nasze energię. I to jest aż, aż niesamowite, jak bardzo. Ja sobie sprawy nie zdawałem. Przychodzę do syna restauracji, siadam z nim na ogrodzie. To było tam tuż po, po tym moim zejściu do piwnicy. No i jestem w tym głębokim stanie, będąc, rozmawiając z nim. Tata, przestań, bo ja zemdleję za chwilę, muszę, weź się wyłącz, tata, no bo ja nie dam rady, no. Muszę kawę z cukrem wypić, bo przecież mi się coś dzieje. Dobra, dobra, Przemek, muszę. A się oczekuję, żeby wyjść z tego stanu, bo ten stan ciągle towarzyszy. A nasze dzieci świetnie wyczuwają nas energetycznie. To, w jakim jesteśmy nastroju, niewerbalnie, czy sobie uświadamiają to, czy nie, wyczuwają to świetnie. Ola, tak jest? Wyczuwasz mamę? Nie trzeba nawet nic mówić, to, to się czuje, nawet czy jest się tego świadomym, czy, czy nie. Więc tak, komora deprywacji sensorycznej, tożsama z celą mnichów.
Bez kosiarki.
Bez kosiarki.
Koniecznie bez kosiarki.
No to tylko latem jest, a później jest spokój, przecież nie koszą.
Tak, tak. Nie.
Później odśnieżają.
Ale na szczęście nie na ogrodzie.
Jest takim zmierzeniem się samemu z sobą, ze swoimi lękami przede wszystkim. To te lęki zaczynają wychodzić. A później jak już ich nie ma, jak już nie wychodzą, To jest taki stan, że to jest właśnie niesamowite, jak tam zszedłem gdzieś koło dwóch godzin i to w nocy było, gdzieś może do drugiej w nocy tak sobie leżę i jest tak pięknie i wydawałoby się, że jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Leżysz, nic nie robisz i chciałbyś jeszcze trochę. Tak ciężko to nawet zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Czas nie istnieje, nie, nie ma znaczenia. Tylko by się chciało jeszcze w tym potrwać trochę, jeszcze potrwać. I nic się nie dzieje, nie trzeba o niczym myśleć, to wprost przeciwnie, to skupiając się na sobie samym, mając samoświadomość, uważność siebie samego. Takie poczucie bycia, poczucie ja jestem. I tylko to, i to wystarcza. I to też eliminuje pobudzenie autonomicznego układu nerwowego, bo w takim stanie też się podpinałem pod, pod to urządzenie i stosowałem ten oddech, o którym mówię. Działa. Każdy z Was zobaczy, że działa, bo każdy z Was to potrafi zrobić i, i może sobie eliminować yy, tak, tak, tak dosyć szybko pobudzenie systemu nerwowego. Ale ta medytacja też później, już nie kontrolując oddechu w ten sposób, jedynie go obserwując, ale wtedy się wszystko obserwuje. I oddech, i bicie serca słychać, czuć, i jak krew płynie w tętnicach, i, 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 i mrowienie, energię w ciele, mrowienie po ciele delikatne, czuć to, tą energię. No i ten stan jest takim stanem, który też pewnie uzdrawia. I ten stan fajnie jest, byłoby utrzymać całą dobę. To jest jakby cel sam w sobie wszystkich nas, chociaż tego do końca nie jesteśmy świadomi.
A jak się uchronić przed zaśnięciem w tej historii? Taka
Nie, nie uchronisz się.
atmosfera szczęśliwości powoduje, że człowiek w pewnym momencie siada i odpływa.
To są pewne fale, które ściągają cię w sen. Między dziesięć a dwanaście herców to jest stan zapadania w sen, stan alfa. Jak zejdziesz poniżej, w okolice teta, to jest ta taka już fajna świadomość, zupełnie inny stan i już w sen nie wpadniesz wtedy.
No?
Natomiast jak złapie cię sen podczas chodzenia falami, to znaczy, że jesteś zmęczony. Ja też czasami zapadam w sen, to czekam, aż się wyśpię. Jak już się wyśpię, no to jadę dalej.
Męczliwość przy S M nie jest niczym bardzo nowym. Jest to rzecz, która jest immanentną cechą To S M-owca. To jest coś, co po prostu jest, jest człowiek wstaje wyspany, ale zmęczony.
Tak, a z brakiem energii. Też próbowałem łapać energię właśnie poprzez dietę witariańską. Gdzieś tam opisują, Arek też ma doświadczenie podobno w tym temacie. Ja nie umiałem złapać. Arku, a ty? Też nie, nie złapałeś.
Max dwa tygodnie i jest zjazd totalny.
No, ja tak pół roku się męczyłem.
No ja, ja wytrzymałem dwa tygodnie i stwierdziłem, że im dłużej pójdę, tym będzie jeszcze gorzej.
No, ja miałem takie raz więcej. No, były okresy, że przez dwa tygodnie tylko soki piłem sobie na przykład i wtedy zjeżdżałem. Później jadłem po cztery kilo owoców dziennie i pół kilo zieleniny. No ale to kurczę, później człowiek jak kaczka później, gdzie chodzi i kucnie tam.
To też nie tędy. No.
To było no, niefajne i to, to takie napychanie się na śniadanie dwa kilo owoców zjeść, to, no, to było takie no. No i, ale doszedłem do tego, że jednak tymi węglowodanami się nabijam i, i teraz jest fajna energia z tego ryżu. Chociaż też jestem w zasadzie na, na wegańskiej diecie takiej bardziej, ty, tylko warzywa, chociaż już nie surowe. Owoce jakieś suszone, a, a warzywa i ten ryż głównie. I widzę, że energią się ładuje. Ta wiedza witariańska bardzo, bardzo rozszerzyła moją świadomość, bo uświadomiła mi, że samo trawienie bardzo dużo energii pochłania. Organizm musi najpierw strawić, później przyswoić, później wydalić i jeszcze się na końcu oczyścić. I my już nie mając energii na to wszystko, gdzieś tam od końca zaczyna organizm wyłączać nasze oczyszczanie i te złogi, które nam zostają w organizmie, one dalej pochłaniają energię na to, żeby nie szkodziły nam, obciążają nas. Więc bardzo ważne jest uważne jedzenie. Przede wszystkim rzeczy przetworzone. Zauważyłem, że są bardzo źle przyswajane, bardzo dużo energii organizm potrzebuje, żeby je rozpoznać, zneutralizować ich negatywną energię, przyswoić, strawić, a później przyswoić. Rzeczy przetworzone, tłuszcze zwierzęce, to ja miałem z tym naj, największy problem. Nawet y, łącznie z tym, że przy tłuszczach zwierzęcych to mi się pojawia tachykardia. Y, Jak tego nie ma, to, to, to w miarę fajnie Funkcjonuje, ale muszę uważać na wszystko i polecam Wam też przyjrzeć się temu, co jecie i jak się czujecie. I żebyście sami sobie później zdawali sprawę z tego, po czym się czuję dobrze, a, a po czym się czuję niefajnie. I wtedy taką metodą prób i błędów eliminować albo dodawać kolejne posiłki. Anetka, która przyjechała wczoraj, co prawda na, na, na wózku, jest bardzo słaba i odpoczywa z Gdańska, no odpoczywa. Jest Anetka. Wczoraj przyjechała razem z wami, tylko że jest tak słaba, że musi dzisiaj jeszcze dojść do siebie. No i ona jutro będzie rozmawiała też o diecie, też ma potężne doświadczenie. Akurat byliśmy na telefonie, jak ja tam z dietą wegetariańską kombinowałem, ona też przeszła, też osłabła, <laughs> też, też, yy, też odłożyła, ale też dużo, dużą wiedzę ma na temat szczawianów w owocach i, i też wspólnie żeśmy ustalali, co jemy, po czym się dobrze czujemy, po, po czym źle. Akurat podobnie ona tam poszła później w mięso, żeby się wzmocnić i, i tak no, wzmocniła się trochę, ale energetycznie jeszcze to nie jest to. Nie ma ładowania energii. Mięso czy produkty przetworzone do jakiegoś stopnia nam dają energię, a później na nią zabierają i, i tak, tak jakby hamują. Ładowanie się takimi fajnymi, nieprzetworzonymi węglowodanami, czyli produktami naturalnymi, ugotowanymi, to tak widzę.
A co z kaszą jaglaną? Nie próbowaliście?
Znaczy dla mnie za wysoki indeks glikemiczny. Ja próbowałem, jadłem kaszę jaglaną, byłem jakiś czas na gryczanej, ale za słaba energia jest w gryczanej. Jaglana bądź słodkie rzeczy, znaczy typu owoce nawet słodkie. Ja też się źle czuję. Dlatego, że znowu trzustka produkuje dużo insuliny, żeby obniżyć poziom glukozy we krwi, który wzrasta bardzo gwałtownie. Hamuje to uwalnianie się glukozy z komórek, bo, bo wydziela się kortyzol, który blokuje uwalnianie się energii z komórek i dla osób, które mają mało, mały poziom energii, to one to czują, że to nie jest dobre. Jak, jak, jak ty, Nina, masz stosunkowo dużo energii, to tego tak nie odczujesz. Ja to zawsze odczuwałem. Ja miałem niski poziom energii. Po tym teraz doświadczeniu miałem bardzo niski poziom energii i ładowanie się węglowodanami takimi o indeksie około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu. No to widzę, że, że jest sens. Ja się mocno wzmocniłem, znaczy mocno wzmocniłem, <laughs> bardzo, bardzo fajnie się wzmocniłem w ostatnim czasie. E, jeszcze jakieś trzy tygodnie temu e, Pewna osoba pomagała mi wejść na drugie piętro. Jak osłabłem, to mi tam podczas wchodzenia stopy przekładała, przekładał, bo to był kolega. A teraz już tego nie ma, teraz już sam wchodzę. Poręczy się trzymam, sam wejdę.
A czy mogę powiedzieć jeszcze, no za energię uzyskujemy z pożywienia przecież.
Nie tylko. A jak śpisz?
No to tak też, ale to jest minimalna ilość energii.
Na, jest na odwrót akurat.
Proszę?
Minimalną ilość z jedzenia pozyskujemy, a z kosmosu dużo więcej.
Hmm.
No ja wiem, że to tak dziwnie zabrzmiało, wszyscy zamilczeli.
Nie, nie, nie. Ja akurat, akurat yy, troszkę pojęcia mam, ale rzeczy z tego rodzaju, że istoty, yy, istoty w ogóle, czy nawet weźmy konia, no prosta rzecz. Koń musi dostać, on z kosmosu to tam nie wiem, czy bierze dużo, może, może ma dużo ciała i więcej bierze od człowieka, ale, ale przecież jeżeli koń nie dostanie pożywienia, to pada, prawda?
Tak samo człowiek.
No tak samo człowiek, ale i, i z tego pożywienia dostaje tą energię.
Nie tylko. Nie tylko tak jak są osoby,
Dobór tego pożywienia musi być urozmaicony, bo jak będzie jednolity, same warzywa, same owoce, no to, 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 to też nie.
Człowiek już jest inny taki niż koń.
Nie, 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 no ale ja porównałem, że bez tego, bez tego pożywienia. Dobra, ale
a jak, jak jogini żyją, weganie jak żyją, którzy mają mnóstwo energii.
no akurat mój zięć jest weganem i jest bardzo sprawny, bardzo szczupły, w, w odróżnieniu ode mnie, ale za to nie ma siły.
Nie ma energii? No.
Nie ma siły.
Nie, nie ma siły.
No. Kiedy próbował ze mną podnieść taką klapę od szamba i, i nie udało mu się, to puścił, ja zostałem cały ochlapany. No i po prostu nie miałem siły, a ja miałem więcej siły od niego, mimo że jestem dużo starszy.
No ale on, mu, on mówi, że, on mówi, że, ale on mniej waży od ciebie na pewno.
Tak, tak, tak. Jest szczupły, jest szczupły.
No a tak, a, a siłę, czy tam to, ile podniesiemy, to się bierze bardziej w stosunku do wagi własnego ciała. I teraz, czy on jest w stanie ze swoim ciałem y, łatwiej pewne rzeczy zrobić niż ty. To, czy podniesie więcej niż ty, bo to raczej nie jest współmierne, bo, bo to powinno się analizować w stosunku do wagi własnego ciała. Jak ciężarowcy są określani wagowo, ile ważą, do takiej kategorii wchodzą i, i tyle ciężarów podnoszą. Nie możemy się mierzyć z kimś, kto waży o połowę mniej niż ja, bo siłą rzeczy muszę więcej podnieść.
Ale ciężarowcy nie są weganami.
Ale są na przykład
Są takie przypadki, że są weganie ciężarowcami, są kulturystami.
kulturyści są weganami, kalistenika jest ostatnio bardzo modnym terminem i tam są weganie i potrafią robić takie rzeczy ze swoim ciałem.
No kulturyści to tak. Ale...
Także to, to tak nie jest, że tylko mięsożerni są silni, a
Ja nie mówię, że nie.
Słoń.
słoń, wegan, najsilniejsze zwierzę na świecie.
Białko.
Ile musi zjeść, żeby mieć tyle siły?
Ale co je? Tylko roślinę.
Właśnie już.
Roślinę je. Na surowo jeszcze. To nie są rzeczy wyssane z palca. Wystarczy poczytać o witarianach, ile oni mają siły, a jedzą tylko owoce i warzywa. Ile mają energii yy, maratończycy wśród witarian są. No to jest yy, Simoneton, André Simoneton, taki francuski inżynier, który badał energetyczność, tak zwaną radiowitalność pożywienia. I jakby podwa- podważa, podważał w swoich teoriach zasadę kaloryczności dorozumianej jako w obecnych trendach jako pożywienie, które dodaje nam energii na korzyść energii pozyskiwanej z surowych warzyw, owoców, w ogóle badając każde pożywienie. Stwierdził, że największa energetyczność w sensie radiowitalności, on to określił angrostronami, tak nazwał jednostkę miary tych, tej energii, że najwięcej energii jest w surowych, dojrzałych owocach, warzywach, gotowanych bulwach czy roślinach, zbożach. I później coraz mniej jest w orzechach, na biale, mięsie jest bardzo mało, a zupełnie martwe są produkty przetworzone. I to z nich czerpiemy energię. Co z tego, że mamy energię określaną jako kaloryczność, jak nie mamy, nie mamy tej witalnej energii, jak się nie czujemy, że mamy werwę do życia, chociaż kalorii możemy zjeść dużo, ale trzeba się zastanowić, jak kalorie były kiedyś mierzone. To jest ilość ciepła wydzielona przy spalaniu w piecu danego produktu. Tak kaloryczność jest obliczana. Natomiast ta energia witalna jest zupełnie czym innym i jeżeli tej energii witalnej człowiek ma w sobie bardzo dużo, to, to organizm sam sobie poradzi ze wszystkimi chorobami. I to właśnie fajnie Simoneton opisuje. Można też na, na, w necie wyszukać André Simoneton. Fajnie, fajne jego publikacje wychodzą, w jaki sposób Można tą energię zdobywać i z jakiego pożywienia. Przede wszystkim nie warto zużywać własnej energii na trawienie, zbyt długie trawienie. Temu się warto przyglądać. Smażone rzeczy, przetworzone rzeczy. One pochłaniają dużo energii do trawienia, a niewiele energii nam dają.
Ale z tego, co ja zaobserwowałam u siebie na przykład, to każdy człowiek potrzebuje czy, czy innej diety. Nie ma diety doskonałej. Trzeba się wsłuchać w organizm. Co, co ci szkodzi, wtedy odrzucasz. Mam smak na czekoladę, biorę tabliczkę czekolady i jem, aż się nasycę. Potem nie jem przez parę dni, bo mi nie potrzeba. Organizm sam nam mówi, co nam potrzeba. Tak jak na przykład wyczytałam też, że jeden lekarz mówi o witaminie B siedemnaście. A B siedemnaście to jest właśnie w pestkach. A ja nieraz bardzo lubię jeść pestki z jabłek. To znaczy, że mi potrzeba tego.
A plus.
Trzeba się wsłuchać właśnie w samego siebie, bo jeden potrzebuje zjeść mięso, drugi nie, tak jak moja koleżanka.
Właśnie.
Odrzuciła mięso i potem właśnie dostała żółt. I siadła na wózek. I teraz wróciła do tego mięsa, bo i widocznie jej organizm potrzebuje. I pomalutku, pomalutku już jest jej lepiej. Dlatego trzeba no, słuchać tego, co mam smak na to, aż zjedz sobie to.
Tak.
Mam smak na to, zjedz sobie to.
Tak, tylko trzeba tutaj odróżnić apetyt od głodu, od smaku emocjonalnego, od potrzeby organizmu. To jest największa trudność, ale trzeba się w to słuchać, to można usłyszeć, to można wyczuć, byleby to nie było podyktowane umysłem, bo, bo to zaprowadzi w złą stronę.
No właśnie. No nie umysłem, nie, to jest taka chęć na coś.